Siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Rolnik Siecze. Dzisiaj będą wszystkie przyczepy brane pod uwagę, bo jest niedziela, a chcemy nakosić jak najwięcej, bo dzisiaj nie padzę. Wczoraj świeciło słońce, dziś bez deszczu. Także chcemy nakosić ile idzie. No niestety nie umie, umie jeszcze, kurde, ta wilgotność trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. No jeszcze poczekamy chwilę, jedziemy na usługę dzisiaj. Tam właśnie kajmy zaczęli i wywiozłem te, ta jedna przyczepa, cztery tony. Dzisiaj kończymy to. Do dyspozycji będzie cztery, pięć przyczep. Ewentualnie jeszcze można tamta drugą szósta, szósto wziąć. Te dwie czwórki, moja osiem i pół, siedem i pół. No i jedna piąto, pięciotonowo jakoś. Dobra, widzimy się na polu, na razie. Przyczepa zostawiona w pogotowiu, tu jeszcze stoją dwie inne. Dźwigniemy sobie, żeby woda z plandeki wylać. Mam nadzieję, że się wyleje fajnie. Bo zaś kurde napadało dość fest. Dobra, podjademy se. Szkubnymy, to coś tam może jeszcze wyleci. Dobra, jeszcze wejdę na górę obejrzeć. Żeby potem nie było problemu przy odkrywaniu. Jeszcze zostało trochę. Dobra. <clears throat> Jadymy. Opuszczamy, muszę odpinać wąż, bo mam trochę za krótki zrobione. No niestety tak mi wyszło. Jakoś źle to zmierzyłem. Dobra, tu wszystko git. Zabezpieczono druga przyczepa. Tak ją będziemy odpinać, ale dobra. <coughs> Tam już kombajn jest. Dobra. Wąż daję tu.
And my head high and my tears dry. Get on without my guy. You.
Patrzcie, jaki tam idzie mrok. Niby może iść padać. Teraz chwila wyszło słońce. Zrobiło się ciepło, fajnie. Oby nie padało, no. Byle się uda skosić to. Może jeszcze coś dziabnemy u siebie. To było super. Patrzcie, ile tam kukurydzy w oddali. Ale to jeszcze mają mokre. No my zerkniemy, jak do zbiornika leci. Odjadymy se na dół może. Bo tam te przyczepy będę musiał zostawić na noc. Nie będziemy ich stąd wywozić dzisiaj. Bo skup jest nieczynny. A żeby ich ściągać na plac, to się nie opłaca. Tu zostaną dzisiaj na nocka. Koło trzydziestu mo. Wyremontowali my ta przystawka i teraz tu kurde idzie jak burza, wciąga te badyle jak nówka, jak jakiś kapallo albo coś. No, teraz, że jest normalnie zadowolony, że my to tak naprawili. Jeszcze nam zostały tylko dwa te wirniki, które są w miarę ok, ale jeszcze to troszkę pod, jeszcze to troszkę usprawniemy, to już w ogóle będzie śmigać aż miło. <clears throat> Ostatnio my tu kosili, troszkę zaczęło padać, no to już był problem, już to nie chciało wciągać, już to było takie wilgotniejsze. No i też suche, też się trochę blokowało, były jakieś problemy z tym, a teraz to kurde łyko jak wściekłe. To jeszcze no ten jeden nam został.
No. I ten drugi też jest poprawił.
Kiery.
Bo on na początku jest, jest niedo, niedopracowany. No ale
No ja. No ale se radzi już tak.
no, widzisz, jak to kurwa idzie teraz.
No.
Odkrywamy przyczepa i to właśnie odkryć, bo już pełny zbiornik jest. Już rozgarnięte po całym zbiorniku, ale już się zmieści. Trzy razy tak na dół, do góry i na dół jest full praktycznie. Także plon kukurydzy w tym roku zadowalający. Cena w miarę ok, bo jest czterysta złotych. pięćdziesiąt złotych na tonie więcej niż w zeszłym roku. Już się zmęczyłem, jak idąc pod ta górka. <clears throat> Jeszcze byle nie będzie problemów z wyjazdem z pola, to już będzie wszystko super. Bo jest trochę mokro. Te koła tirowskie to mogą siadać. Dwóch to wiadomo, nie wyciągną, ale pojedynczo powinno być bez problemu. Dobra, musimy tu odkryć plandeka. Będziemy pewnie w czasie jazdy sypać. Dobra, położę na razie kamera. To się na dach nie wysypało, to strata. Jademy po full. Ciul mokro. Kurde, nie wiem, czy wyjadymy stąd. Gdzie się to topić. A trudno, najwyżej się przyjedzie z Zetorem i mnie będziemy na dwa wyciągać. Oh. Jakie tu kolby są, sprawdzamy. To akurat jakieś słabsze. Pytamy się, jaka to jest odmiana. O, tu jest fajna kolba.
No już pełne miał.
Nie, jedna trzecia, na, ale zbiornika pełne, no, już full.
To jedna trzecia.
Na przyczepie. Trzy zbiorniki i prze-, pełno przyczepa.
Chyba w miarę dobrze sypie.
No, a co to jest za odmiana tu?
To jest polski kosynier.
Kosinier. O.
Bo tak czytałem, czytałem. W miarę tania.
No.
Tylko błąd, kurwa, że nie była ten zrobiona tym od, od, od właśnie bażantu.
Od, od fazanów. No. Ale kolby niektóre mniejsze, niektóre większe. No ale w miarę dobrze sypie. Już sześć ton.
Bo tam były trzy tony, tam chyba trzydzieści kilo brakowało.
No. No, jakoś tak. No to się powinno nie zmieścić na te przyczepy jeszcze. Powinno braknąć.
W tamtym roku była całkowita porażka kukurydzy, kurwa.
No u mnie też. Niestety.
Mówię, i tak kurwa po tej kukurydzy dobrze by było soję zasiać.
A soja się na wiosnę sadzi też.
Na, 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 na wiosnę zasiać.
No.
Kurwa, to jest dwa tysiące czy ileś dopłaty do, do soi, do hektara, a, a azotu się nie daje w ogóle,
Do hektara. No to... No.
a, a w kurwy zostawia azot.
No.
Że później mało tu się do, do soi by się zasiało pszenicę, po pszenicy rzepak, po rzepaku kukurydza i
No.
wtedy mamy.
Drugi dzień żniw kukurydzy. Koszymy na usługach. Pole dwa hektary. Ciekawe jest też tutaj plonu. Niektóre kolby większe, niektóre mniejsze, no ale myślę, że plon w tym roku będzie dobry. Zobaczymy tutaj wszystko od dworza do jednego skupu, tak żeby będę miał informacje co do wilgotności i jaki plon wyszedł z hektara. Jestem tego w sumie bardzo ciekawy. Obejrzymy. Widzicie, Dominator fajnie se radzi w przystawce. Idzie jak burza. Przystawka po regeneracji i wciągo, kurde, aż, aż miło. Jak nówka, patrzcie jak wciągo. Mało co idzie teraz do środka, do bębna. Wszystko już jest przemielone przez przystawka. Byle nie byłoby mokro, jakiś wtop, że trzeba wyciągać, to damy rady. Dobra, teraz jademy do wyjazdu. Ustawimy się, żeby już się dało wyjechać z pola. Przyczepa robi dość spore kolejny. Przez to wziąłem sobie też obciążnik, żeby dociążyć ten traktor maksymalnie i dało się wyjechać. Tu zaraz jest droga utwardzona, to też jest opcja, że byle do drogi i już wyskoczy jakoś. Tylko że tu trzeba przejechać przez trochę mokrego. No i nie wiem, jak to wyjdzie w sumie. O, tu już przyczepa siado. Pojadymy po śladach z kombajnu. To powinno już być trochę bardziej ubite.
I łatwiej się wyjeżdżać. Jakby se tu już stanąć. Bo na polu to może być mokro, a tu na tej drodze może i dwie by mi się udało wyciągnąć jutro. Chyba tu zostaniemy. Tu zostaniemy i nie będzie problemu. Tu jedynie trochę wody, ale to powinno przejechać. Tu też trochę bagno. Byle tu dotąd się doczłapia. Tu jest już twarde, tu też w miarę twarde, to domy rada wyjechać. No.
A tu ci żadne światło? Może?
Nie świecą.
Co?
Nie świeci ani jedno.
No.
No trudno.
Dobra, jadę.
No, na razie. <laughs> Dzwonił Krzyś, że żadne światło w mojej przyczepie nie świeci. Możliwe, no. Ale jest na to sposób. Światła na magnesie i wszystko będzie świecić. Dobra, mieliśmy tu mały przestój, bo... Bo co? Bo strzelił łańcuch na pierwszym od kraja, od lewej strony. Napędzie tego całego wszystkiego, no w sumie. Pół godziny przestoju zrobiliśmy to. Już skosił prawie całe. Zostało jeszcze dziesięć dwanaście zrządków może. No może szesnaście. Zaś awaria, szczelił. Eee, teraz sprzęgło. Tam jest taka tulejka wbito, ta rurka przecięto. No i teraz popuścił się lekko ten wirnik i jebnął o przeciwnóż. No i wszystko stanęło. Nie było, nie umieliśmy tego wybić, bo trzeba ta dziurę jakoś zlokalizować. No a z dwóch stron na razie są te rurki przecięte i nie widać otworu. No to dokończy to na trzy, bo zaczęło padać. Jutro rano to zrobimy. Soczek wypiję prawie cały. Jeszcze nagram potem, jak będziemy wyjeżdżać, bo nie wiem, kiedy te przyczepy zostawimy. Nie będę ich ciągnął na plac, bo to bez sensu.
Przyczepy zostawiamy w polu. Ja wracam przez pola do chałupy, tu koło kukurydzy. Jademy po czymś w polu teraz. Ledy jak świecą. Dosyć fajnie. Patrzcie. Fajnie oświetlone. Idzie pędzić. Jak po stole. No i to będzie tyle w tym dzisiejszym odcinku. Jutro coś nagromy z odwozu jeszcze.